Tak, oczywiście jest proces legislacyjny. My będziemy e, e, rozmawiali na temat ostatecznego kształtu projektu. No ja nie wykluczam, że zmiany zostaną jakieś wprowadzone. To jest normalne w procesie legislacyjnym. Natomiast e, co do zasady i co do celu tego projektu, on musi być zrealizowany.
Jakiś diabeł, proszę Państwa, nam przeszkadza tutaj w transmisji.
Musi być sytuacja przejrzysta, jasna dla wszystkich, że jeżeli ktoś z sędziów podważa status innego sędziego, czyli zastanawia się, czy jeżeli ktoś wydał wyrok i był w pierwszej instancji, a on orzeka w drugiej instancji, jeżeli w całym procesie nominacyjnym jego zdaniem pojawiła się Krajowa Rada Sądownictwa i on uznaje, że to nie jest e, e, niezależny organ i uznaje, że prezydent nie miał prawa powołać danej osoby na sędziego i w ten sposób kwestionuje orzeczenie wydane przez tego sędziego, to znaczy, że uderza w filar całego państwa.
Wszyscy przeszkadzają. Się nawet wyłączyło. Mamy tutaj elektrownię. Mamy wszystko, powinno działać. I szatan, diabeł nam dokucza. Szatan nam dokucza.
To jest destrukcja, bo nie może sędzia podważyć statusu innego sędziego.
Szatan nam dokucza, proszę Państwa.
Ja o tym mówię już od dobrych dwóch tygodni, gdy po raz pierwszy zdarzyła się taka sytuacja w Olsztynie, gdzie jeden z sędziów dokładnie to zrobił.
Nie wiem, czy my dobrniemy tutaj do pół godziny, bo
Nie możemy dopuścić do takiej anarchii. Wobec tego y, zmienione są przepisy w tym zakresie.
szatan, diabeł przeszkadza.
Y, to będzie bardzo ciężki delikt dyscyplinarny y, i tutaj grozić będzie za to, za podważanie statusu innej, innego sędziego, czy za no, podważanie tutaj także pozycji innych organów konstytucyjnych, nawet wykluczenie z zawodu sędziego. Natomiast to nie jest nic, nic odkrywczego. No, każde państwo musi się bronić przed takimi działaniami, które mają gdzieś tam tło niestety anarchizujące nasze życie publiczne. Nie może być takiej sytuacji, absolutnie.
Pierwsza prezes Sądu Najwyższego pani Małgorzata Gersdorf w oświadczeniu zaapelowała, cytuję, aby ostatecznie zaniechać nienawiści do sędziów i sądów jako broni w walce o władzę.
Jak koń trojański. Rozumieją Państwo, że tu jest dopuszczony koń trojański, że jak świadomie ktoś popełnia samobójstwo, chce się zabić, to tak samo chcą, żeby ten koń trojański był.
W nawiązaniu do projektu zaznaczyła, że znajdujemy się, znajdujemy w nim godną kontynuację bezprawia lat osiemdziesiątych minionego stulecia.
To to jest to, że samobójstwo.
Także patrząc na wpis na Twitterze Donalda Tuska, który zamieścił tam fragment swojej książki, cytuję, wszędzie tam, gdzie władza rzuca się na niezależne sądownictwo, zawsze w końcu okazuje się, że chodzi jej o to samo, żeby móc bezkarnie kraść.
No my chcemy siebie doprowadzić do ruiny. Tutaj też, proszę Państwa, czasu swego ogrody Lazurowa, jak się budowały, to do kierownika no firma Łódźbud stroiła, budowała. Łódźbud z Radomia. Przyszedł facet zwany Świnią i chciał pieniądze, bo mu się należało, a kierownik nie chciał mu zapłacić.
A jedyną metodę, by ją powstrzymać, metodą, by ją powstrzymać, jest twardy opór ludzi. Dodał, że jest on, ten fragment, coraz bardziej aktualny.
To więc groził pobiciem, no nie wiem, czy nawet nie zabiciem, że tam Rysio poleciał.
No już najlepiej, żeby o sądownictwie nie wypowiadał się pan Donald Tusk, bo e, czasy, które tutaj przywołałem, kiedy on był premierem, a jeszcze raz mówię, jeden z sędziów chciał zapoznawać jego poprzez swoich przedstawicieli z materiałami dotyczącymi bardzo ważnego postępowania.
Mówi, dzwoń, dzwoń tutaj do firmy, masz tu przycisk. To nic nie działa, nic nie działa, Rysio nie daje rady. Dzwonili na policję i z kierownictwa policja nie chce przyjechać. Ja potem zaczęłam dzwonić na policję, w końcu ta policja przyjechała, że dziecko policyjne, że, że ja dzwonię na A, nazwisko, na A.
No, to są mroczne czasy, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości. Tak być nie powinno. Absolutnie. Także nie powinno tak być, że z siedziby partii politycznej, Platformy Obywatelskiej, wychodzą sędziowie, bo ustalają z politykami, co powinno się robić.
Oni zrozumieli, aha, A W. No to, że dziecko policyjne dzwoni. No i ta policja przyjechała, brama otwarta, a ja mówię, biegnę, proszę za mną, tutaj do tej budki, tu na górę, gdzie są kierownicy.
A przecież taka sytuacja miała miejsce. Jest nawet materiał filmowy z tej, z tej sytuacji.
No i tam policja wbiegła śledcza.
Jeden z sędziów pytany o to, dlaczego się Znaleźli akurat w tym czasie, kiedy inni politycy byli w siedzibie Platformy Obywatelskiej, powiedział, że weszli, weszli się ogrzać.
No ale po prostu oni powinni aresztować tego pracownika, który jest nazywany świnią. Ale oni woleli nie aresztować, żeby po prostu coś się działo, być może źle, bo na pewno niedobrze, żeby coś się działo, no i tyle.
No proszę Państwa, no to my nie chcemy takiego wymiaru sprawiedliwości. My chcemy, żeby to były rzeczywiście władze równe sobie, ale oddzielne mimo wszystko, żeby nie było tak, że wymiar sprawiedliwości jest kształtowany tak, jak to było w tamtych, w tamtych czasach. Natomiast pani Gersdorf, pani profesor Gersdorf, no, ona nawet w swoim oświadczeniu wezwała, wie pan, wie ojciec, wezwała z sędziów Izby Dyscyplinarnej, żeby nie orzekali. Ani nie pod, przywołała podstawy prawnej, bo nie ma takiej podstawy prawnej. Z jednej strony pani profesor mówi o tym, że nie wolno naruszać niezawisłości sędziowskiej, a z drugiej sama to robi w istocie. Nie można czegoś takiego robić. Jest Izba Dyscyplinarna, ona została wskazana, ustawodawca wskazał, że powinna być. Jest określona liczba członków, oni zajmują ważną pozycję, ważne miejsce w całym systemie i nie można podważać ich pozycji jako takiej.
No to jak już skazała ją Izba Dyscyplinarna, to już powinna sobie podziękować.
Także sami krzycząc o naruszaniu niezawisłości robią to.
A to baba ma wielki łeb jak u Mareczka, wiesz, z Karczewia.
Także to, to, to jest bardzo ciekawa historia.
Łeb jak u Mareczka z Karczewia.
Natomiast jeszcze jedna rzecz, to jest to porównanie do czasów stanu wojennego, jest naprawdę bardzo nie na miejscu porównaniem.
Taki no debilka, oczy malutkie, zobacz, debilka.
Ja się dziwię w ogóle, że można było takiego porównania użyć, bo pamiętam tamte czasy, mroczne czasy, można powiedzieć, historii Polski i próba reformowania wymiaru sprawiedliwości i zestawienie to z wybuchem stanu wojennego, z, z rozpoczęciem stanu wojennego, no jest zupełnie nie na miejscu.
Co? Ja tego Pawełka Kotyńskiego znam, to jest zespołem Downa. Fajny ten, matka go do Szczecina wywiozła, bo miała już spokój, musiała przecież wyjść za mąż. Wzięła jakiegoś ślepego kulawego, teraz na wózku inwalidzkim wozi. No ale tego Pawełka z zespołem Downa wywiozła gdzieś do Szczecina. No ten Mareczek to przecież to jest jego kolega.
Panie ministrze, serdecznie dziękuję za rozmowę.
No, to są koledzy z Piaseczna, Mareczek z Karczewia.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam ojca i wszystkich słuchaczy.
No tutaj Gersdorf też z
Z Panem Bogiem Bóg zapłać.
Pana Bogiem.
zespołem Downa, wielki łeb jak sklep, wiesz, małe oczy.
Naszym gościem podczas aktualności dnia na antenie Radia Maryja był pan Michał Wójcik, wiceminister sprawiedliwości.
Wielki łeb jak sklep, małe oczy. Z zespołem Downa. Daj spokój, kupa śmiechu, gdy nadaje nasze radio. Tok F M, Euro, Conchita, Barbie Baby, Langstrom Extra. O sędzinie mówiliśmy, Gersdorf.